Eksperci podejrzewają, że tylko w naszej Drodze Mlecznej istnieje ponad kwadrylion egzoplanet, z których około 1/5 przypomina Ziemię. Oprócz tych planet istnieje prawdopodobnie kolejny kwadrylion skalistych księżyców, które mają podobną strukturę do naszego domu. Jak więc prawdopodobne jest, że nie jesteśmy sami we wszechświecie? Niedawno obcy alarm już zadzwonił, gdy naukowcy zauważyli planetę w naszym najbliższym kosmicznym sąsiedztwie, która wygląda łudząco podobnie do Ziemi. Kluczem do wszystkich pytań, które od tego czasu dręczą umysły badaczy, jest nowy teleskop Jamesa Webba. Dołącz do nas, aby dowiedzieć się, jakiego zaskakującego odkrycia dokonał James Webb na Proximie B. Egzoplaneta Proxima B. Egzoplanety to wszystkie te planety, które znajdują się poza naszym własnym Układem Słonecznym. Nie ma znaczenia, czy znajdują się one w naszym sąsiednim układzie gwiezdnym Proxima Centauri, czy w galaktyce oddalonej o miliardy lat świetlnych. Nie tak dawno temu my, ludzie, po raz pierwszy odkryliśmy egzoplanety. Musisz sobie wyobrazić, że te ciała niebieskie są maleńkie w porównaniu do kosmicznych rozmiarów i nie emitują własnego światła. Dlatego nie jest łatwo wykryć je w oddali i odpowiednie są tylko dwie metody. Metoda tranzytu obserwuje widmo światła gwiazd i rejestruje niewielkie przesłonięcia, które okresowo pojawiają się przed gwiazdą. Przesłony te mogą być egzoplanetami, ale także innymi ciałami niebieskimi lub zjawiskami takimi jak obłoki gazu i pyłu. Druga metoda mierzy pole grawitacyjne samej gwiazdy. Orbity planet bardzo nieznacznie zmieniają położenie gwiazdy w przestrzeni. Dzięki najlepszym metodom pomiarowym takie zmiany mogą być rejestrowane i dostarczać naukowcom wniosków na temat egzoplanet znajdujących się w pobliżu gwiazdy. Rzadziej egzoplanety są odkrywane bezpośrednio lub przez czysty przypadek. Ogólnie rzecz biorąc, postrzeganie i badanie planet poza naszym Układem Słonecznym wciąż stanowi wyzwanie. Oczekuje się, że nowy kosmiczny teleskop Jamesa Webba znacznie ułatwi poszukiwanie nowych światów w kosmosie. Najdroższy i najlepszy teleskop wszechczasów został po raz pierwszy wyposażony w tak precyzyjne czujniki pomiarowe, że planety objaśniane będą mogły być badane dokładniej niż kiedykolwiek wcześniej. Nowa era w badaniach planetarnych. Proxima b została odkryta w 2016 roku, kiedy teleskopy wciąż były w stanie ledwo dostrzec planetę. Samo w sobie stanowiło to znaczący postęp w rozwoju astronomii. Jednak wraz z odkryciem planet pojawiły się pytania, na które stare teleskopy nie były w stanie odpowiedzieć. Jak naprawdę wyglądają te planety? Czy przypominają Ziemię, a jeżeli tak, to ile i które z nich mogą być zamieszkane? Główne zadania Jamesa Webba, oprócz analizy odległych planet, to badanie Wielkiego Wybuchu i ostatecznie przeprowadzenie rozszerzonych badań planet w naszym własnym Układzie Słonecznym.
Umieszczony głęboko w przestrzeni kosmicznej, teleskop ten patrzy ostrzej i dalej niż jakikolwiek inny przed nim. Jedną z głównych cech tego teleskopu jest to, że po prostu patrzy przez kosmiczne chmury pyłu, zwiększając zasięg o kilka milionów lat świetlnych w porównaniu do Hubble'a. Te cuda są możliwe dzięki 16 gigantycznym lustrom o strukturze plastra miodu. Te pokryte złotem zwierciadła mogą odbijać najdrobniejsze promienie podczerwone, zapewniając obraz przestrzeni kosmicznej znacznie wykraczający poza nasze wcześniejsze możliwości wyobraźni. Spektrometry i analiza kolorów filtrują widmo światła wokół egzoplanet. W ten sposób po raz pierwszy widoczne stają się elementy i aspekty, takie jak obecność atmosfery wokół egzoplanet. Spektrometry dokonują szczegółowej analizy fal świetlnych. Każda egzoplaneta odbija światło od swojej gwiazdy w unikalny sposób. Kiedy światło uderza w powierzchnię i atmosferę planety, jest odbijane przez materię, gazy, pył lub drobne cząsteczki wody i wraca. Kiedy światło uderza w powierzchnię i atmosferę planety, jest odbijane przez materię, gazy, pył lub drobne cząsteczki wody i wraca w przestrzeń kosmiczną. Technologia Webba może wykryć te subtelne różnice na przestrzeni miliardów lat świetlnych, dając nam spektrometryczny obraz całej planety. Inne dane, które naukowcy mogą dostrzec na podstawie wzorów promieni świetlnych, obejmują takie wielkości jak gęstość lub masa planety. Nawet rozmiar odległej egzoplanety można obliczyć dość dokładnie. Najważniejszymi biomarkerami w poszukiwaniu życia w kosmosie są woda i związki węgla. Tlen jest prawdopodobnie kolejnym warunkiem pojawienia się życia. Nie wiemy tego jeszcze na pewno, ponieważ jest całkiem możliwe, że w kosmosie istnieją formy życia, które powstały w warunkach zupełnie innych niż nasze, być może oddychając innym gazem lub radząc sobie bez światła lub większych zasobów wody. Nie wiemy tego jeszcze i pomimo ogromnego postępu, eksploracja byłych światów jest wciąż w powijakach. Czego James Webb dowiedział się o Proximie B? Proxima B jest jedną z najbliższych Ziemi egzoplanet. Znajduje się zaledwie 4,24 lat świetlnych od Ziemi i krąży wokół gwiazdy Proxima Centauri. Wraz z Alpha Centauri A i B jest częścią gwiazdy podwójnej Proxima Centauri. Nawet starsze teleskopy są w stanie określić, że Proxima B znajduje się w strefie zamieszkiwalnej swojej gwiazdy. W strefie zamieszkiwalnej planeta znajduje się wystarczająco blisko swojej gwiazdy, aby uzyskać wystarczającą ilość ciepła do powstania złożonego życia. Jednocześnie planety w strefach zamieszkiwalnych znajdują się wystarczająco daleko od swojej gwiazdy macierzystej, aby uniknąć spalenia przez nią lub bombardowania zbyt dużą ilością promieniowania. Określenie strefy zamieszkiwalnej układu gwiezdnego jest kolejnym wyzwaniem dla astronomów, ponieważ to, co zalicza się do strefy zamieszkiwalnej, wygląda inaczej w każdym układzie gwiezdnym. W zależności od jasności i wielkości Gwiazdy, sekcja, w której może powstać życie, znajduje się w bardzo różnych odległościach. Pomiędzy Proximą B a jej gwiazdą znajduje się odległość zaledwie 7,4 miliona kilometrów, w czasie gdy nasze Słońce znajduje się około 149,6 miliona kilometrów od Ziemi. Niemniej jednak naukowcy uważają, że Proxima B, ponieważ gwiazda Proxima Centauri jest 4000 razy słabsza niż nasze Słońce. Oprócz strefy zamieszkiwalnej podobieństwo do Ziemi odgrywa jeszcze jedną ważną rolę w poszukiwaniu potencjalnie nadających się do zamieszkania planet pozasłonecznych. Proxima B jest 1,27 razy większa od Ziemi. Naukowcy uważają również, że Proxima B zawiera wodę na swojej powierzchni i że istnieje na niej ziemskie ukształtowanie terenu, takie jak góry. Pomimo podobieństw istnieją również pewne istotne różnice. Proxima B wykonuje cykl dobowy w ciągu 11 ziemskich dni. W tym celu Proxima B krąży wokół swojej gwiazdy po orbicie związanej. Innymi słowy, jedna strona Proximy B zawsze otrzymuje światło, w czasie gdy druga strona jest całkowicie ciemna. Ruch ten jest podobny do ruchu ziemskiego Księżyca. Proxima B wysyła sygnał bezpośrednio na Ziemię. Projekt SETI, Search for Extraterrestrial Intelligence, zdołał zarejestrować dziwny sygnał w kwietniu i maju 2019, który wydawał się pochodzić bezpośrednio z Proximy B do nas. Mówiąc dokładniej, był to sygnał radiowy o częstotliwości 982 MHz i dziwnie technicznym brzmieniu. Na Ziemi częstotliwość ta znajduje się w zakresie zwykle niegenerowanym przez satelity i statki kosmiczne stworzone przez człowieka. Ale powtarzające się częstotliwości i wzory nie przypominały niczego, co badacze wcześniej otrzymali z kosmosu. Przez wiele tygodni prowadzono intensywne badania w celu ustalenia pochodzenia sygnału, a niektórzy entuzjastyczni badacze już informowali o technosygnaturze pochodzącej bezpośrednio z Proximy B. W trakcie dalszych badań pojawiło się jednak rozczarowanie. Sygnał, który został już uznany za przełomowy przez SETI, nie mógł przejść testów innych naukowców i ostatecznie badacze doszli do wniosku, że sygnał nie pochodził nawet z kosmosu, ale został wygenerowany przez naziemne źródło zakłóceń. Niemniej jednak sygnał ten do dziś nie został jeszcze jednoznacznie wyjaśniony. Ponieważ był słyszalny tylko raz przez około 30 godzin i nigdy później, nie można było przeprowadzić dalszych badań. Jednak wyjątkowość zdarzenia wzmacnia założenie, że sygnał był jednorazowym wydarzeniem w kosmosie lub usterką w zapisie danych. Gdyby była to sygnatura techniczna pochodząca od obcej cywilizacji, sygnał z pewnością byłby słyszalny znacznie częściej. Niemniej jednak naukowcy nie rezygnują z dokładnego zbadania Proximy B pod kątem istnienia życia.
Sztuczne światło jako dowód istnienia życia pozaziemskiego. Aby dowiedzieć się, czy ta planeta lub jakakolwiek inna w bezmiarze kosmosu skrywa zaawansowane życie, naukowcy z Uniwersytetu Harvarda w USA wymyślili coś nowego. Sztuczne światło musi pochodzić od wyższej cywilizacji, mówi Avi Loeb, lider badania. Naukowiec i jego zespół specjalizują się w wykrywaniu sztucznego światła wokół egzoplanet. W tym celu naukowcy zastanawiali się, jak skonfigurować teleskop Jamesa Webba, aby wykryć sztuczne światło zarówno z ciemnej, jak i jasnej strony Proximy b i innych planet. Jednak w czasie wstępnych pomiarów ponownie przyszło rozczarowanie, a mianowicie wyniki pokazały, że jasna strona Proximy b emituje intensywną ilość promieniowania UV i rentgenowskiego, ale nie ma śladów żarówek z pozaziemskich form życia. Wysoki poziom promieniowania już teraz znacznie zmniejsza prawdopodobieństwo istnienia tam życia. Oczywiście nie możemy wykluczyć, że po ciemnej stronie planety istnieją żywe istoty, choć eksperci uważają to za mało prawdopodobne. Nanostatkami kosmicznymi do Proximy. Przełomowy statek kosmiczny. W rzeczywistości SETI, organizacja zajmująca się poszukiwaniem pozaziemskiej inteligencji, od dziesięcioleci nie robi nic poza nasłuchiwaniem kosmosu. Czerwone karły są uważane za najbardziej prawdopodobne typy gwiazd, które pozwalają na istnienie życia w ich pobliżu. Dlatego też radioteleskopy, takie jak Allen Telescope i Parkes Telescope w Australii, stale koncentrują się na tego typu gwiazdach. Dzięki finansowaniu od multimiliardera, SETI wkrótce uruchomi zupełnie inny projekt. Program Breakthrough Starship przewiduje wysłanie nanosond do naszych najbliższych planetarnych sąsiadów, aby na miejscu szczegółowo je zbadać. Breakthrough Starship będą miały wielkość pudełka zapałek. Dzięki szybkim laserom mini-statki kosmiczne osiągną około 20% prędkości światła i pokonają odległość, która nam, ludziom, zajęłaby tysiące lat w około 200 lat. Wyposażone w miniaturowe kamery nanosondy będą następnie sprawdzać sytuację bezpośrednio na miejscu. Za kilkaset lat moglibyśmy wreszcie wiedzieć na pewno, czy na Proximie B istnieje życie, czy też nie. My nie będziemy więc w stanie zobaczyć wyników. Czy nadal uważasz, że ten projekt jest ekscytujący, czy też sądzisz, że musimy znaleźć lepsze technologie, aby nawiązać kontakt z potencjalnymi innymi formami życia w kosmosie?